Witam wszystkich, przyjechałem tutaj zobaczyć, jak ten owies wygląda, bo to tylko było wcześniej zdjęcie, to tam niewiele było widać. Sytuacja jest na polu tak jak widać, nic nie widać. Trzeba troszkę bliżej do ziemi, to dopiero coś będzie widać. Tak jak tutaj wszędzie wszystko wyłazi. Nie wiem, jak to tak pod słońce. O, tu. Także jest. Jest. Wszystko wyłazi. O. Całość jest pod ziemią. Ale troszeczkę tak jak tutaj wziąć, o, to coś widać. Teraz ma być tydzień ciepło, no to powinno być to dobrze widoczne wszystko. Tutaj też ładnie widać. Szpilkuję. W tych miejscach, gdzie było tak grubiej, gdzie jest nakładka albo jakieś takie miejsce, zaraz pokażę, to jest bardzo dobrze, dużo. Gdzieś tutaj chodziłem. No, tak jak tutaj leży kukurydza, a pod kukurydzą ładnie tutaj pięknie to wygląda, cieplej. Jest całkiem inaczej. Ogólnie powinno być dobrze. Za tydzień na pewno będzie już tutaj zielono. Cały tydzień ma być ciepło, powyżej dziesięciu stopni, w nocy też na plusie. To pójdzie. To jest owies Kozak, siany dziesiątego listopada pod talerzówkę. Co tam, Mruczuś? O, i psiółek jest. Co tam, chodź. Dobra, to chyba byłoby na tyle. Na razie.